Witam na kanale kulinarnym Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie taki mój pomysł na obiado, sałatkę, którą można zjeść i na zimno, i na ciepło. I zastąpi nam to cały kompletny obiad. Będzie się to składało między innymi z młodych ziemniaków i bobu, ale jak to zrobię, proszę zobaczyć. Oczywiście nowych widzów poproszę od razu o subskrypcję i naciśnięcie dzwonka, żeby nie pominąć moich żadnych filmów. I oczywiście cały czas proszę Was o komentarze i zapraszam do oglądania. Ziemniaki dobrze umyte, kroję sobie w równe, mniej więcej równe kawałki. One są ze skórką, ale bardzo dobrze wyszerowane. Powiedziałbym, że kroję w ósemki, ale ile wyjdzie, ziemniaki mam różnych rozmiarów, więc dokładnie ósemki nie wyjdą. Chodzi mi o coś takiego. Lista składników pojawi się na końcu filmu, tak jak ostatnio zauważyliście. Tam znajdziecie wszystkie składniki dokładnie rozpisane. Ziemniaki będę piekł, piekarnik już mam ustawiony na sto dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj już mam ziemniaki pokrojone. Dodam tylko troszeczkę oliwy z oliwek, sól, przemieszam i jeszcze soli. Teraz kolejna. Ja mam tutaj czosnek suszony, staropolski, dwie płaskie łyżeczki tymianku, taką niepełną łyżeczkę i oregano, też taką niepełną łyżeczkę. Wszystko dokładnie trzeba wymieszać. Biorę, biorę blachę z piekarnika, na to papier do pieczenia, wysypuję ziemniaki. Rozkładam je tak mniej więcej, żeby nie leżały jeden na drugim. One mają być fajne, chrupiące. Piekarnik sto dziewięćdziesiąt stopni z termoobiegiem. Jak długo będę piekł? Nie wiem, pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Zależy, jak macie grubo pokrojone ziemniaki i po prostu nawet to zależy od y, jaki macie po prostu rodzaj ziemniaków. Ja po prostu podam wam dokładny czas, ile to piekłem na sam koniec, z tego względu, że ja po dwudziestu minutach sprawdzę sobie jednego ziemniaczka, jak smakuje, zawsze sprawdzę tego najgrubszego i będę wiedział, ile jeszcze piec. Więc czas pokażę i powiem na sam koniec. Więc do gotującej się wody wrzucam płaską łyżeczkę cukru. Teraz wrzucam bób.
Przykrywam. Czekam, aż się zagotuje. Bób zaczyna mi się gotować. Dokładam płaską łyżeczkę soli. Przykrywam i gotuję około sześciu minut. Bób mi się gotował cztery i pół minuty. Sprawdziłem, już jest ok. Wyciągam od razu do zimnej wody. Najlepiej jakby ta woda była z lodem. Nie mam lodu, to do takiej zimnej wody wrzucam ten bób. Można też go przelać w durszlaku pod bieżącą wodą. I teraz tak, bób będę obierał i wrzucał do osobnej miski. Ziemniaki już też mi się upiekły. Będziemy potrzebowali jeszcze boczek wędzony i jedną cebulę. Boczek potniemy sobie w kostkę i cebulę tak samo. Teraz na zimną patelnię wrzucam boczek i zaczynam go yy, wytapiać. Boczek już ładnie mi się, jak widać, wytopił. Teraz dodaję cebulę. U mnie czerwona, ale możecie dać jakąkolwiek cebulę. Delikatnie ją podsmażycie z tym boczkiem. Teraz ja tutaj mam te ziemniaki, one są jeszcze ciepłe. Do tych ziemniaków dodaję bób. Więc cebulka już nam ładnie zmiękła, a ja nic więcej nie potrzebuję. I tym gorącym tłuszczem z tym boczkiem i cebulką przelewam wszystko, co mamy w misce. Delikatnie tylko zamieszam od boku, od stron. Nie chcę, żeby struktura mi się jakoś rozpadła. Oczywiście nieodzownie dość dużo kopru. I jeszcze o raz. I to wszystko. Nic więcej nie robię. A jak to smakuje?
Hmm. Petarda to super smakuje. Jeżeli chcecie, możecie to lekko jeszcze posolić. Ja jedynie co, o czym zapomniałem, dodam trochę świeżo zmielonego pieprzu. I to już po prostu, to już jest to. Nic więcej z tym robił nie będę. Tak się to prezentuje. A jest naprawdę to bardzo, bardzo dobre. Mm. <laughs> Ja Was gorąco pozdrawiam. Polecam mój przepis na taką obiado sałatkę z bobem, z ziemniakami, z boczkiem. Wszystko się świetnie komponuje, a jest naprawdę pyszne. Ja Was zapraszam na moje przepisy i do zobaczenia.